Ale tęskniłam, ale chciałam tutaj w końcu przybyć, dostać się jakoś, wiecie, żeby się z wami zobaczyć. Ale się cieszę, że się udało. Jak się macie, jak się czujecie? Bo ja po prostu świetnie. Byłabym ślepa, gdybym powiedziała, że nie widzę tej przepięknej, uroczej pary. Słuchajcie, korzystając z okazji, wszystkiego najlepszego dla was. Pomyślności, dużo dzieci, żebyście mieli przesrane. Tak konkretnie jak ja. Oczywiście to bardziej symbolicznie oczywiście, prawda? To też tego się nie cofnę. Pomyślałem czy powiedziałem. Wszystkiego dobrego, miłości przede wszystkim. Także ogromne brawa dla nich też. Co? Dziękuję. Uwielbiam, kiedy ludzie po prostu mają potencjał, jak to się mówi, potencjał. Przyszliście się bawić i to czuć, i to czuć, i to jest genialne. To jest tak, że kiedy stoi się tutaj na scenie, z tego się czerpie całą po prostu moc. To jest bez sensu, stoi się i wtedy jest fajnie, jak, kurczę, jak ludzie reagują, nie? Ach. Słuchajcie, no ja już jestem w tym wieku, że lubię takie wymierne wymiary przyjaźni z publicznością, dlatego chciałbym zobaczyć, ilu was jest, jeśli możecie podnieść rękę do góry. Ach, cudownie. Cudownie. No dobrze, to wykorzystamy w takim razie tę moc w tej piosence.